Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcineczku, no, zajmowaliśmy się taką większą, można powiedzieć, rozbudową naszego państewka. Budowaliśmy sobie fabryki i takie tam inne. I co ogólnie? No, w tym odcineczku myślę, że będziemy kontynuować to, z racji tego, iż będziemy musieli rozwinąć nasz przemysł do tego poziomu, żebyśmy później, wiecie, mieli e, takich inwestorów, którzy już sami będą opłacali to wszystko i będą już mogli, e, wiecie, i będą już wtedy mogli po prostu sami budować te wszystkie koleje i <clears throat> i oczywiście jakieś fabryczki, więc na razie może otrzymamy sobie grę. Mm, widzę, że tutaj jest troszkę na minusie, wiecie co, ja bym może zwiększył, bo tutaj sobie zmniejszyłem przed nagraniami tutaj. <clears throat> Chciałem sobie zrobić tutaj... Ale zresztą zaraz wam powiem. Zaraz wam zresztą powiem. Wojowniczość. Mhm. Raczej chociaż... Prestiż. Kolonie karne. W sumie czemu nie? Nie ma tu żadnych minusów. Ja postanowiłem wcześniej trochę zmniejszyć te podatki dla bogatych, żeby jednak się zwiększała ich ilość w naszym państewku. Ale widzę, że oni jednak e, aż tak nie, nie, ten, nie rosną, więc niestety nie zrobimy tego. A co my w ogóle tutaj mamy? Promilitaryzm. Jako tutaj widzę taką przodującą ideę w naszym, naszym państwie. I bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy, że moi dzielni towarzysze są wojowniczy. Widzę, że nareszcie moi ludzie też zaczynają umieć czytać, pisać, więc nie jest źle. E, zarabiamy? No dużo zarabiamy jak na razie. Jak tam moje projekty? Fabryka nawozu. Hmm. Mamy tutaj casus belli do spłaty długu, tak? E, tutaj jak to <clears throat> wygląda w naszym państewku? Moralizm, no to wszystko tak równomier-, równomiernie. Ja bym wziął moralizm, wiecie? Według mnie to będzie chyba ok. Ktoś tu nie spłacił długów nieładnie. Oj, nieładnie. Marszałkowi nie spłacić długów. No to jak spisać na siebie wyrok śmierci. A ja bardzo nie chcę tutaj nikogo krzywdzić. Ale po prostu trzeba się wywiązywać z obowiązków. No i konserwatywna partia pięćdziesiąt procent głosów, liberalna cztery procent. No cóż, tak bywa czasem. E, tutaj będzie, no będziemy inwestować dalej. Niech to się inwestuje. Tutaj możemy otrzymać sobie grę. Niech to sobie leci dalej. Zaraz przy okazji zobaczymy, jak to wygląda. O, kryzys międzynarodowy. No i nikogo to nie obchodzi. Jego niczego to ja nie będę patrzył nawet. No ale na Uralu to widzę, że trzeba troszkę pieniążków już tutaj zainwestować, bo tutaj trzeba dużą kolejkę zrobić. Dużo tych eventów wam powiem jest. Fabryka części, tak?
Fabryka jakich części mechanicznych. I ubrania luksusowe. No, mam nadzieję tutaj... No, trzeba zwiększyć tutaj naszą pozycję jak nic. Rosja jest jedynym słusznym państwem. Wiecie. O, oczywiście wspieramy wszystko. Niech oni budują, niech mają. Kryzys został zażegnany. No, nawet nie wiem, o co się oni kłócili, to tam nawet nic nie było ciekawego, jakaś tam wysepka na w ogóle skraju Europy, jak nie na jakiejś Afryce. Weźmiemy sobie to. Na fabryka nawozu. Okej. Zobaczmy w ogóle, jak to wygląda tutaj. No, fabryka na poziomie już tutaj drugim będzie. Nawet nie, już nawet na poziomie trzecim. To sobie zmniejszymy. Aha, uhu, a Arabia wypowiedziała nam wojenny problem. Oj, mamy problem. Zatrzymaj, zatrzymaj. Dlaczego ty nam powiedziałaś wojnę, Arabio? <clears throat> O co? O co ty nam wojnę powiedziałaś? Jakby nie było z kim innym się bić po prostu. Uciekajcie stąd. Uciekajcie. Ale co to jeszcze? Abawarii? Aha. To sojusznicy czy co? Wyzwolenie Palestyny. Aha, no to, to, jest, to ma w sumie sens. To by miało sens nawet. No cóż, w tym wypadku... W tym wypadku trzeba się, słuchajcie, wybronić. Hmm, tak, trzeba się wybronić, więc siły zbrojne i armię. No, stworzyć armię to my wiele nie stworzymy, więc trzeba zrobić mobilizację. Żeby zrobić mobilizację, to co tutaj jest? E, cztery procent do trzystu. Aha. Jakaś mobilizacja przez dziewięćdziesiąt sześć dni. <clears throat> No słuchajcie, nie czuję, żeby mi to dobrze poszło, ta wojna. Czuję, że chyba tutaj Palestyna jednak będzie wolna. <clears throat> Nie chcę tego, ale chyba tak będzie. Mhm. Ale my spróbujemy się wybronić, słuchajcie. My się wybronimy. Tylko właśnie, czy możemy na przykład oddzielnie z nimi wypisować? Możemy. <clears throat> Jak będzie trzeba, to możemy.
Tutaj przyjdziemy sobie może tutaj też. Tutaj. Tutaj jakoś poprzechodzimy, żeby może tutaj, my tutaj się powycofujemy aktualnie. Troszkę się chowają w ogóle. Możemy jakąś tam technologię wziąć? Od trzydziestego szóstego dopiero. Dobrze. Gdzie może mamy jakieś wolne jednostki? Tutaj mamy jakieś wolne jednostki, więc proszę mi je przenieść tutaj. Poprzenosić tutaj moje wolne jednostki. Dobrze, tutaj poprzenosimy. Coś jeszcze mamy tutaj? No, tutaj jest jeszcze dużo. A nie, w Chinach to zostawimy akurat coś. Może, może się na kiedyś przyda. No i właśnie, takie trzydzieści jednostek. I oblegamy sobie spokojnie. Aha, o tam jest coś innego w ogóle niż sobie myślałem. Okej, skoro tak, to inna sprawa. A, pierwsza bitewka. To nam się uda wygrać. Zobaczymy, towarzysze. Jakieś... Nie wiem w ogóle, co to oni odgrywają. No, cofiamy się tak, tak i tak. Tutaj. No, tutaj już jakieś jednostki przybyły. Towarzysze, nie rzucim ziemi. Nie rzucim ziemi. Oj nie. Czekamy na nasze wsparcie. Jak coś na północy mamy... Tutaj widzę dwadzieścia jednostek. Tutaj może wycofamy się, wiecie, do tych jednostek. I tutaj idziemy do Wrocławia. Dobra, może coś zdobędziemy. Idźmy wspomóż nasze jednostki. O, właśnie. O, co się dzieje? Aha. Dobrze. Jednak by chcielibyście pisować. Przyjmą, bo... Mhm. No niedobrze, słuchajcie, niedobrze. Nie wiem, co ja mam robić. Prawo do głosowania, jakie prawo do głosowania, ludzie? Ja nie mam, ja mam teraz ciekawsze rzeczy do roboty. Jakieś reformy się zachciewa. Ale kolonie karne się przydadzą. Ordynacja, w ogóle co to jest? Okej. To jest proporcjonalna. Bogaci. Ma być bogaci w ogóle zmianowania. Zależnie od prowincji, tak? Mhm. Nikt nie chce tej reformy tutaj, nikt tego nie chce. Tutaj nikt tego nie chce. Co wy chcecie, ludzie? A to wy chcecie tajne głosowania. Mogę wam dać. Przed naciskami zastraszenia. Aha. Okej. Możemy wziąć coś.
Dobrze, to weźmiemy sobie to. Łączymy i niszczymy powolutku. Szybko, szybciutko, jednostki moje, szybciutko. Oj, jak ja ich zniszczę. Oj, to jest piękne, słuchajcie, to wygląda pięknie. Tu jest Stambuł. Nie wiem, czemu to się Stambuł nazywa, to powinno się nazywać Cargrad. Jakiś Stambuł. Dobrze. Tutaj jakieś wsparcie przyszło, to też jest dobra wiadomość. Przejść nie możemy tu przejść. Cofamy te dwie jednostki, słuchajcie, towarzysze. Tutaj w ogóle koncept. Nie wiem, czemu oni tak bardzo tracą, przecież oni wygrali te wybory w ogóle strasznie, a teraz przegrywają, nie wiadomo czemu. <clears throat> Powstanie Jakubinów, no. Na co mi jacyś Jakubini tutaj są? Słuchajcie, na co mi oni są? Moje jednostki, ja bym chciał otworzyć armię, tylko właśnie. E, czego ja bym tu potrzebował do większej tutaj? Tutaj wielu rzeczy w ogóle. Zobaczmy na atak. Tu jest piechota, tu jest na pięć. Weźmy sobie piechotę, utwórzmy. Eee, tak, wszystko. Aha, dobra. Ja tak myślę, hmm, czemu nie można utworzyć, ale tak patrzę, hmm, chyba już można. Usuniemy z Azji i weźmiemy tutaj. No to nie, słuchajcie, to no to teraz to w ogóle co innego, no to my tworzymy. Dobra, to tak z... Teraz słuchajcie, towarzysze, byśmy tu otworzyli, tak? Za czterdzieści jednostek przynajmniej, aktualnie. No, połączymy tę armię. Teraz, jak one się tak lekko odnowiły. I my się wybronimy. Nie ma takiego bicia, słuchajcie, nie ma takiego bicia. Rosji naszej pięknej. Jarosławnej oczywiście. Nabijemy tutaj. Nie uda nam się, chociaż może nam się uda. No, weźmy zniszczmy te jedenaście tysięcy, bo ono nam może jednak bruździć później. Ale jednak widzę, że tutaj ta Bawaria to tak nie jest tak źle, jeżeli chodzi o armię. Tutaj nawet tak dobrze, dobrze idą. Chyba myślę, że chociaż jednak to myślę, że zależy od terenu. Prawda, bo tutaj są jednak wzgórza, a tutaj jednak ciut ciężej się bije ogólnie.
Trzeba naciski jakieś. Nie, nie chcę tego. Rozdzielamy tą armię. Wracamy tutaj i się bronimy, słuchajcie. Czy w ogóle coś będzie chciało tu z nami spisować? Na przykład wy. Wy nie chcecie pisować, więc anulujemy to. Bawaria. Może oni nie przyjmą tej propozycji, bo nie okupujemy nic u nich. Dobrze. A sama Arabia może być coś tutaj. Atakującego. Blokada atakującego. Dobrze. To jest. No nic. W ogóle jak to z... <clears throat> Widzę, że tutaj... Aha, no tak, zapomniałem, przecież to się po trzy jednostki robią. Ja zrobiłem tego za czterdzieści. Hmm. To zmienia postać rzeczy, słuchajcie. To zmienia postać rzeczy. Weźcie się zbierzcie w Sielcach, może. Dobrze, to się zjednoczcie się tutaj. Idźcie może tutaj środeczek. <clears throat> Zobaczymy, co tam jest ogólnie. Tutaj są bagna. Może się nam tu uda w tym wypadku. Aha, tutaj widzę, jest więcej jednostek, chociaż wygrywamy, więc nawet jak dojdą, to może ich zniszczymy. Dobra, tutaj mamy flota świadomości, więc tutaj idziemy dalej. Niszczymy. Odbijamy nasze prowincje. Oczywiście sobie zrobimy tak, słuchajcie, że podzielimy sobie tą armię na dwie. Nie, nie, trzeba, będzie trzeba ją połączyć. Dzielimy na dwa i wybieramy, słuchajcie, tutaj <clears throat> jedną armię, żeby tak stacjonowała. Bardzo ładnie. Jak to wygląda tutaj? Nadal możemy połączyć te jednostki. Nam się to opłaca. No i słuchajcie, to no, takie coś to ja rozumiem. Takie rzeczy to ja mogę normalnie mieć. Łączymy, łączymy tam te jednostki. No i dobrze, oni się tu jeszcze nie czują aż tak źle. No i teraz to możemy konkretnie, słuchajcie, iść po prostu na Bawarię. Ekspedycja, ekspedycja botaniczna utknęła. Aha. Okej. Dobrze. Wesprzyjmy ich. A tu co my tu mamy? Kolejna reforma. Jakie wy chcecie reformy, słuchajcie? Towarzysze, jest wojna. Słuchajcie, jest wojna, a wy chcecie reformy. Myślicie, że tu, że, że car to nie ma ciekawszych rzeczy do roboty, tylko jakieś pieczątki podbijać wam? Tak nie działa, słuchajcie. Jak tam Rosja? Dalej jest druga? Czy trzecia już? No trochę spadliśmy. Co nas w ogóle przegoniło? Włochy. No Włochy to akurat mm, rozumiem. Będziemy musieli w ogóle później, wiecie, Trochę sobie po, po, to podbijać, a poza tym i tak my rekrutujemy jednostki. Więc wiecie co, myślę, że jednak odbijemy sobie tą, to czwarte miejsce, które mieliśmy wcześniej. O kurczę, słuchajcie, no to jest piękne. Czy my tu ich dorwiemy? Nie, ja wiem, cofnijmy się tutaj. A jak to wygląda, jeżeli chodzi o <clears throat> tę armię? No, weźmy tutaj się cofnijmy w ogóle. Chcieli tutaj się męczyć z tymi jednostkami, które tak nas oblegają ciągle. Już mamy taki ładny wzrost gospodarczy. Troszkę zmniejszmy podatki dla klasy średniej, żeby tutaj nam nie bolało tak bardzo. Edukacja? Edukacja widzę bardzo ładnie idzie. No to co? No to niech sobie idzie dalej to wszystko. Hmm, odbijamy sobie oczywiście te terytoria, które nam od-, które nam oczywiście zaczęli oblegać. Mamy. No tutaj widzę, że w ogóle jest straszna, straszny totalitaryzm w Rejstanie. A co tutaj jest? Przejęcie kontroli. Okej. Aha, to przeciwko Sins w ogóle. Jak tam nasze Chiny, słuchaj? Jak tam nasze Chiny? Bo tak patrzę. <clears throat> Nie wiem, czy one tutaj się nie zwiększyły przypadkiem. Może się zmniejszyły. Tutaj są te kory mingowe, tak? Ming Empire nadal istnieje. Jak tam w ogóle wygląda to wszystko? No ich kultura jest. E, czy mogę zobaczyć religię u nich? Hmm, w ogóle oni są na czwartym miejscu. Nie, to jest... No tak, ale oni jakby, jak oni się zreformują, to będą na czwartym miejscu, tak? Nie? Nie wiem, czy ja dobrze nad tym tak. Drugorzędne mocarstwo na pewno. Reakcja imperialna. Hmm. Oni nie są pod niczyją kontrolą, prawda? Poprawmy sobie relacje. Weźmy sobie pod nasze skrzydło oczywiście Chiny. Hmm. Dobrze. Cofajmy przy okazji nasze jednostki tutaj. Konserwatyści tracą. Nie wiem, czemu oni tracą, przecież to my jakoś się źle sprawujemy, jeżeli chodzi o władzę. Powiedzcie mi, bo ja nie, nie rozumiem trochę tego. Teraz nie zaraz odbijemy sobie Kraków i w sumie możemy zaraz zacząć oblegać Nowy Sącz. Zróbmy to. E, Münster. Hmm. To nie jest. Münster gdzieś tutaj był, prawda? I co możemy zrobić tutaj? Hmm. Zrobić polepsz opinię. Więc polepszamy. Tak, dobrze myślałem. Jak to w ogóle wygląda, jeżeli chodzi o tą wojnę?
Okupacja atakującego. Niby oni mają więcej jednostek, ale oni tutaj... Jakoś nie wiem. Nie wiem, powiem wam, jak to działa, to jakoś tak dziwnie wygląda. Na przykład Arabia. No ma tutaj dużo brygad. Jak coś my będziemy mogli jeszcze... O, a tutaj się... No dobrze, tutaj jak tutaj się rozleje, to wszystko jasne. No, więc cofamy się tutaj. I się teraz przejechać po prostu po tej Arabii. Strasznie dużo tu tracimy. To są góry jakieś? Tak, nie wiem. Powiem szczerze. Kolejna spłata długów. Okej. Więc idziemy dalej. I niszczymy tutaj tą armijkę. No właśnie, popatrzcie, tak latają te jednostki tutaj. To głupio to się wszystko rozgrywa. Oni tutaj już zaczynają oblegać, prawda? No właśnie. Ja czuję, słuchajcie, że tu jakaś tam rewolucja walnie, naprawdę. Będzie rewolucja jakaś. Wtedy nie będzie już do śmiechu, słuchajcie. Będzie do śmiechu. Ale kochany marszałek zostanie. To nam się uda, nam się... Tak. No i teraz są chude lata, słuchajcie. Są chude lata. Są lata wojny, są chude lata nasze. Pójdźmy może tutaj jakoś tak... <clears throat> Porozmieszczajmy te jednostki. Wiecie. Żebyśmy już tutaj coś oblegali w ogóle. Mhm, tutaj może coś weźmiemy, na przykład tutaj zaczniemy coś oblegać. Ja widzę przy okazji, że już mamy dwudziestą minutę odcinka, więc zakończymy sobie tą wojnę w kolejnym odcinku. Jak na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka Mega Kampanii. Na razie, cześć!